Ile naprawdę wynosi limit odliczenia i rozliczenia samochodu w spółce czy w jednoosobowej działalności gospodarczej? Tego dowiecie się z niniejszego odcinka, bo sprawa nie jest tak prosta, jak się wszystkim wydaje. Każdy słyszał o tych stu pięćdziesięciu tysiącach, niektórzy może jeszcze o dwustu dwudziestu pięciu tysiącach złotych, z tym, że no te liczby nie mają tak naprawdę zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością. Ja nazywam się Aleksander Serwiński, jestem doradcą podatkowym i dzisiaj zgłębimy tajemnicę pojazdów w działalności gospodarczej. Generalnie musimy zwrócić uwagę na fakt, że ten limit sto pięćdziesiąt tysięcy, o którym mówimy, może przyjąć trzy różne postaci. Wszystko zależy od tego, czy samochód jest wykorzystywany w użytku pełnym, w użytku mieszanym. No i do tego trzeba dołożyć jeszcze to, czy jesteśmy czynnymi podatnikami V A T. Bo ten limit zaliczenia w koszty może dotyczyć też V A T u w całości, w połowie albo wcale. I tutaj ta dyskretna różnica. Tutaj pojawiają się właśnie te zawiłości. Jeżeli nie jesteśmy czynnym podatnikiem V A T, no to V A T zaliczamy w koszty uzyskania przychodu. Chyba że jesteśmy na ryczałcie, to kosztów też nie mamy jako takich. No i wtedy pojawia się nam najniższy limit, czyli nie jesteśmy vatowcami. sto pięćdziesiąt tysięcy nagle zamienia się w, uwaga, sto dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden złotych. A dlaczego? Dlatego, że koszt rat leasingowych, czy też opłaty wstępnej od takiego leasingu będzie w kwocie brutto wchodził nam w koszty. A więc kwota netto, którą sobie wyliczymy, będzie proporcjonalnie niższa o ten V A T. Podobnie będzie zresztą w sytuacji, w której mamy prawo do odliczenia połowy V A T u. A jest to wtedy, kiedy z samochodu korzystamy w użytku mieszanym. Króciutko dla tych, którzy nie kojarzą. Wliczamy sobie sto procent raty leasingowej w koszty, czy sto procent odpisu amortyzacyjnego w koszty. Odliczamy połowę V A T u. W przypadku wydatków eksploatacyjnych kosztem są trzy czwarte poniesionego wydatku w kwocie netto. I co z tym V A T-em? Ano, połowę V A T u, przez to, że nie mamy prawa do odliczenia, również musimy zaliczyć w koszty uzyskania przychodu, co zmniejsza nam limit kwoty netto, znowu, które możemy zaliczyć w koszty, ponieważ ten limit sto pięćdziesiąt tysięcy, tak jak ustaliliśmy, dotyczy całkowitego limitu zaliczenia w koszty, czyli jeżeli odliczamy część lub nie odliczamy V A T u wcale, to część V A T u trafia nam w te koszty. I co się okazuje, że przy połowie V A T u tak naprawdę efektywnie możemy odliczyć sto trzydzieści cztery tysiące pięćset dwadzieścia osiem. Reszta to jest ta połowa nieodliczonego V A T u, którą zaliczyliśmy w koszt. Przedsiębiorcy mają taki nawyk, że bardzo często patrzą na cenę netto, jeżeli coś kupują, no bo wiedzą, że ten V A T, jeżeli są czynnymi podatnikami, w jakiś sposób im wróci, po prostu przez prawo do odliczenia. Istnieje coś takiego jak zasada neutralności w V A T-cie, ale nie będę tutaj szeroko o niej mówił, bo wszyscy byście Państwo posnęli. I dochodzimy do clue, czyli jak wygląda sytuacja, jeżeli jesteśmy czynnym podatnikiem V A T u.
I możemy odliczyć sto procent, czyli mamy samochód tak zwany na cele pełne firmowe. Wiąże się to z wieloma tak naprawdę komplikacjami i utrudnieniami. Musimy mieć regulamin, faktycznie korzystać z, tych, z tego samochodu tylko na cele firmowe, prowadzić kilometrówkę i tak dalej. Ale wtedy mamy te sto pięćdziesiąt tysięcy jako netto, co nam daje już sto osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset złotych brutto takiego samochodu, który rozliczymy sobie. Jest spora przepaść, jak widać, pomiędzy pierwszą wartością a drugą wartością tego samochodu. A i tak wszyscy, jak mogą, jak traumę, namiętnie powtarzają sto pięćdziesiąt tysięcy, które zasadniczo w praktyce tak naprawdę jest wartością, która nikogo nie interesuje. A kiedy już jesteśmy w tematach, które nikogo nie interesują, czy w rzeczach, które nikogo nie interesują, to przejdźmy do samochodów elektrycznych. Wiem, że to nie jest zbyt pasjonujący temat, sam nie jestem jakimś wielkim miłośnikiem elektryków, ale tutaj te limity są po prostu wyższe. I tak, na zupełnie tej samej zasadzie mamy trzy kategorie, czyli człowiek, który jest zwolniony z V A T u, człowiek, który korzysta ze samochodu w użytku mieszanym, czyli ma prawo do odliczenia połowy V A T u, połowa ląduje mu w kosztach, no i taki człowiek, który ma jakiegoś elektryka w użytku pełnym firmowym. Ponownie mamy trzy limity. dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych może przyjąć postać stu osiemdziesięciu dwóch tysięcy dziewięćset dwadzieścia siedem złotych netto, dwieście jeden tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt trzy złotych netto, no albo tych dwustu dwudziestu pięciu przewidzianych w ustawie, które faktycznie dają nam dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych brutto. Uff, nie mam pamięci do liczb, a te są wyjątkowo niepoukładane, jak większość w naszych przepisach podatkowych. No i teraz, co to ma do rzeczy? Ano, jest prosty sposób, który tylko pozornie wydaje się zawsze korzystny, czyli ominięcie tego limitu. Jak wiemy, na C I T estońskim większość przepisów podatkowych nas nie obowiązuje. Patrzymy na zasady bilansowe. No i ta część samochodów powyżej stu pięćdziesięciu, dwustu dwudziestu pięciu czy każdej z tych liczb, które wymieniłem, e, może być kosztem bilansowym. No i zasadniczo to nim dalej jest. A na C I T estońskim takie koszty stanowią nasze koszty. Problem jest jednak inny i tutaj wielkie ale i uwaga. Sprawa jest czysta zupełnie, jeżeli mówimy o samochodzie na użytku pełnym. Natomiast jeżeli mówimy o samochodzie na użytku mieszanym, to prawdopodobnie na C I T estońskim wyjdziemy dużo gorzej niż na C I T klasycznym i to mimo limitu, mimo braku tego limitu stu pięćdziesięciu tysięcy czy innych wymienionych. A dlaczego? Ano dlatego, że na C I T estońskim takie wydatki eksploatacyjne na użytku mieszanym i połowa odpisów amortyzacyjnych, czy też połowa raty leasingowej stanowi ukryty zysk. I teraz jest pewna granica, przy której to się w ogóle nie będzie opłacać, jest pewna granica, gdzie to się zrówna z klasycznym C I T-em, a jest pewna granica, powyżej której po prostu się to opłaci. Wszystko zależy jednak od kilku zmiennych. Ile mamy wydatków eksploatacyjnych, jak drogi jest samochód, jak rozłożone są te raty.
No i jeżeli weźmiemy to wszystko pod uwagę, to może okazać się, że dla naszego Bugatti za dwa miliony jednak ten C I T estoński będzie dużo korzystniejszy do rozliczenia samochodu niż C I T klasyczny. Natomiast stanowczo odradzam zmiany opodatkowania Waszej spółki z C I T u klasycznego na estoński tylko po to, żeby większą część samochodu rozliczyć sobie w kosztach. I to w kosztach bilansowych w tym przypadku. No ale jest jeszcze jedna kategoria, o której mówi się trochę rzadziej. To znaczy ten limit, o którym cały czas tu rozmawiamy, dotyczy samochodów osobowych. A co nie jest samochodem osobowym? Ano nie jest nim samochód ciężarowy. Ano nie jest nim na przykład e, samochód przeznacze-, przeznaczenia specjalnego. Nie jest nim na przykład kamper powyżej trzy i pół tony. Są takie interpretacje, że kamper, jeżeli waży więcej niż trzy i pół tony, no to już nie będzie zaliczany do samochodów osobowych, nie obowiązuje nas ten limit. A to już są naprawdę fajne kampery. No a jeżeli troszeczkę poruszymy wodze fantazji dalej, to dojdziemy też do wniosku, że ten limit nie obejmuje jachtów wykorzystywanych w działalności gospodarczej, awionetek, odrzutowców i innych środków transportu. Także jeżeli do Waszej działalności gospodarczej potrzebny jest jacht, potrzebny jest statek, potrzebny jest samolot, helikopter, może odrzutowiec, to po pierwsze zapraszam do kontaktu, a po drugie nie musicie się krępować tym limitem sto pięćdziesiąt tysięcy, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, czy żadnym, który dzisiaj wymieniłem. One Was nie dotyczą. Wy jesteście w tej lepszej kategorii i nie musicie się martwić tym, czym martwią się na co dzień kierowcy i przedsiębiorcy w jednej osobie. Dziękuję bardzo, to już wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym materiale już wkrótce. Cześć!